Siemaneczko, udało mi się urwać z pracy dwie godziny wcześniej i mam jakieś dwie i pół godziny do ściemnienia się, dlatego decyzja mogła być tylko jedna, jadę na ryby. I przyjechałem sobie na zbiornik u mnie w mieście, staw no kill. Tej ryby troszkę tutaj pływa, będę chciał sobie połowić na metodę. Wziąłem jakąś prostą zanętę, zalałem ją zalewajką i e, spróbujemy coś powalczyć. Z tą różnicą, że na hak pójdzie dosyć niestandardowa przynęta, ale jaka to zobaczycie za chwilę. Mianowicie przynętą, o którą mi chodziło, jest ryż preparowany. Myślę, że prekursor pop-upów, zanim pop-upy zostały wymyślone, to ryż preparowany już był i ludzie na niego łowili. Jak weszły pop-upy, to ten ryż odszedł z zapomnienia. Myślę, że część z nas, z Was na pewno na niego łowiła. Jest to mój wybór na ciepłe dni. Dzisiaj nie jest ciepło, ta woda jest jeszcze e, bardzo chłodna, ale myślę, że można spróbować coś na niego połowić. Zobaczcie, oto jest efekt końcowy. Jedno ziarenko na haku. Te haki są troszkę cieńsze, z oczkiem, ale to nie są standardowe haki do metody jak drenany, white gape'y czy kamasany. One są troszkę cieńsze. Zakładam ryż bezpośrednio na haczyk i to leci do wody. Jak nabijam podajnik, to podajnik nie jest nabity z, z tym ryżem w środku, dlatego że on się łamie. On sobie zwisa po prostu poniżej podajnika, ale dzięki temu, że jest lotka, to nie plącze się to w ogóle i śmiało może iść do wody. Oczywiście jak to wpada do wody, podajnik leży na dnie, a ryż z haczykiem unosi się do góry, coś na zasadzie pop-upa. Ale to zobaczycie zaraz. Dzisiaj moje podejście jest iście minimalistyczne. Wziąłem ze sobą tylko kosz, arma, jedną wędkę, miskę z zanętą i ryż. I tak to wygląda. Mamy podajnik, przypon na końcu, ryż na haku. Jedziemy. Zaklipsowałem sobie odległość jakieś dwadzieścia pięć metrów na oko, nie mierzyłem tego dokładnie. I zobaczymy, czy będziemy mieli jakiś efekt. I mam pierwszą rybkę na ryż, pewnie karasek, bo nie walczy jakoś kto wie jak. Ale już coś się zaczyna dziać. Opa. U, po, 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 po. Opa.
I mamy pierwszą rybkę. Hop, wypnij się, bezzadziorowe to wypadają. Hop, i taki oto karasek. Jakieś trzysta punktów. Wraca do wody i łowimy dalej. Mam nadzieję, że się wkręcą jeszcze te rybki bardziej. Jak widzieliście, jedną rybkę udało się złapać. Potem miałem branie, spiąłem to branie. Także coś się dzieje. Już widać, że ta przynęta ma sens, nawet w tak chłodne dni. Ale mam jeszcze jakieś półtorej godziny do zmroku i mam nadzieję, że coś jeszcze uda mi się złowić, bo szkoda byłoby zejść z jednym karasiem. I plum. Koszyk spada, podajnik trzydzieści gramów, nie ma potrzeby więcej. Na tym zbiorniku dno jest równe praktycznie na całej długości. Jednak tam, gdzie rzucam, jest takie utwardzenie, nie ma takiego mułu. Można lepiej położyć ten podajnik na dnie. On się nie zapada, bo w niektórych miejscach nawet podajnik trzydziestogramowy potrafi się tu zapaść. Jest w tym zbiorniku dosyć spora populacja karasia. Są też karpie, jazie, płocie, większość ryb, ale te karasie tutaj ewidentnie dominują. Jeżeli ta ukleja się nie kręci jako pierwsza, to karasie zawsze zdominują to łowisko i można ich fajnie połowić. Wszystkie jeden rocznik mniej więcej takie same, ale dają dużo radości z holu, bo, bo są naprawdę mocne. I na takim stawie jak ten można potestować różne warianty, różne rozwiązania, e, jakiś taktyk pod zawody chociażby. Tak jak ja to robię mniej więcej dzisiaj. Wziąłem prostą zanętę, ryż preparowany. O, mam kolejne branie. Na razie wskazanie. Mam nadzieję, że będzie bardziej agresywnie zaraz. I że uda Wam się zobaczyć kolejną rybkę. Jestem nad wodą już ponad czterdzieści minut. Słuchajcie, zmieniła się pogoda. Zaczyna się wypogadzać. Złowiłem tego jednego karasia. W tym momencie mam mnóstwo obcierek, ale te ryby w ogóle nie chcą pobierać tej przynęty. Wskazania są cały czas. Ta szczytówka drga, zabiera tą wędkę, ale to nie są brania. Ta ryba nie chce pobrać tej przynęty do pyska. Kręci się w okolicy tego mojego nęconego łowiska, ale, ale jakoś odechciało się jej pobierać przynętę. Wystarczy, że wiatr ucichł, troszkę się wypogodziło i zobaczcie, jaka zmiana.
Mam jeszcze jakąś godzinę do ciemnego, więc mam nadzieję, że coś uda mi się jeszcze złowić. Że te ryby włączą się chociaż na piętnaście minut. Chciałbym sobie poholować troszkę tych karasi. Ale jak się nie włączą, to też nie będzie źle. Udało się wygospodarować dwie godziny w ciągu dnia na ryby, to jest mega bonus. Głowa odpocznie po całym tygodniu. I mam rybę. Przed chwilą mówiłem Wam o tym, że pogoda się zmieniła i, i te brania ucichły. Zaczęło być dużo wskazań. Teraz wrzuciłem podajnik. Ledwo co opadł i od razu atak. Atak ryby. Myślę, że to karaś, bo walczy podobnie jak poprzedni. Myślę, że nawet, że może być podpięty. Ale nie, nie, ma w pysku przynętę. Opa. Opa, chodź tutaj. Taki sam jak poprzedni. Tak jak Wam mówiłem, te karasie są wszystkie jeden rocznik. O, wyskakuj. O. Taki oto jegomość. One są w świetnej kondycji, w ogóle nie mają oznak zmęczenia. Naprawdę pasuje im ta woda tutaj. Bierzemy się za łowienie dalej. Jeszcze coś chciałbym dzisiaj wyholować. Ta półuncjowa szczytówka w tym atraksie mega przekazuje te brania. Brania i wskazania oczywiście, co nie jest do końca fajne przy wskazaniach, ale naprawdę widoczność tego brania to jest coś cudownego. To jest mój ulubiony kij do takiego właśnie delikatnego łowienia. Mam tych kijów kilka, ale te atraksy mają w sobie to coś. Przyjemność z holu jest niesamowita. Zarówno małe ryby, jak i, jak i duże karpie. Bez problemu udaje się na nie wyholować. Wybaczają dużo błędów. Także polecam serdecznie.
Za dwa dni mamy mistrzostwa spławikowe koła na tym zbiorniku, na którym kręciliśmy poprzedni film. Może uda się nagrać relację z tych zawodów. Być może mi i Rafałowi pomoże kolega. Jeżeli tak, to będzie super, bo będzie można przedstawić od początku do końca, jak to wygląda, przynajmniej w naszym wykonaniu. Mamy łowić dwie tury po trzy godziny. Także trochę tego łowienia będzie. Jeśli chodzi o taktykę, to na pewno będzie to odległościówka i myślę, że bat. Nie wiem, czy będę rozkładał tyczkę, gdyż te ryby spod bata biorą tam podobnie. Ta tyczka nie robi tam aż takiej różnicy. Pod batem będą najprawdopodobniej okonie. Pod odległościówką być może uda się znęcić te płocie, choć na tamtym zbiorniku te płocie nie chcą się do końca nęcić. One reagują tam bardziej na plusk jak na nęcenie. Ale to się okaże w niedzielę dopiero. Mam przynajmniej taką nadzieję, że uda się nagrać. No jeżeli nie, to na pewno będzie jakaś fotorelacja. Ryż jest fajną przynętą do aktywnego łowienia. Trzymanie tego podajnika dłużej niż pięć minut w wodzie nie ma sensu, bo ten ryż staje się za miękki, on zaczyna spadać. Dlatego zmusza nas to do łowienia bardzo aktywnego, przerzucania tego podajnika co trzy, co pięć minut. Dlatego jest to fajna przynęta, jak te ryby bardzo dobrze żerują i nie musimy długo czekać na branie. Ale naprawdę polecam Wam spróbować, dlatego że testowałem kiedyś, e, łowiąc na dwie wędki, na jednej odległości klasycznego pop-upa i ryż, i naprawdę efekty były porównywalne, jeżeli nie lepsze, na korzyść tego ryżu preparowanego. Myślę, że jest to fajna alternatywa na te czasy, gdzie przynęty sztuczne opanowały rynek całkowicie, jeśli chodzi o metod feeder. I mam kolejną rybkę. Te brania są bardzo chimeryczne, naprawdę. Tych wcierek jest multum. Cały czas praktycznie. Tej ryby jest tam ogrom, ale ona w ogóle nie chce pobierać tego, tego co jest na haczyku. Ale mimo wszystko udało się złowić coś. Myślę, że kolejny karaś. Tak. No dawaj do góry, gościu. Opa, opa, opa. O, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Opa.
O, tak jak poprzednie. Jeden rocznik te karasie, ale naprawdę bardzo waleczne. No, chodź tu i wracaj do wody. Mam jeszcze jakieś dziesięć minut, także mam nadzieję jeszcze na chociaż jedną rybkę i trzeba będzie się zwijać. I mam rybę. Myślę, że ostatnią już dziś. Zobaczcie, jak ten kijek nawet pod małą rybą pięknie pracuje. To jest naprawdę czysta przyjemność łowić na tą wędkę. Nie trafiłem. Poprawka już skuteczna. I ostatni już dzisiaj karaś. Takie około trzysta, trzysta pięćdziesiąt punktów, może troszkę więcej. Naprawdę świetne wyścigowce. Piękne ryby. Ładny kolor, wraca do wody. Mój krótki wypad na ryby po pracy dobiegł końca. Jak widzieliście, udało mi się złowić parę ryb. Jestem mega szczęśliwy, bo udało się wyrwać z pracy, udało się posiedzieć troszkę nad wodą. Dodatkowo coś udało się wyholować. Mam nadzieję, że zainteresowałem Was tematem tego ryżu preparowanego na hak. Spróbujcie, naprawdę jest to dosyć ciekawa przynęta, zarówno na metodę, jak i na klasyka. Działa jak pop-up. Ciepłe dni polecam Wam serdecznie. I jeżeli spróbujecie, dajcie odzew w komentarzach, jak Wam poszło. A tymczasem ja będę się zwijał i uciekam do domu, bo zaraz zrobi się ciemno. Do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!